Witam Was wszystkich w kolejnym filmie na kanale Polish Fitness Freak. Słuchajcie, dzisiejszy film jest dość specyficzny. Yy, dlaczego? Dlatego, że jak wiecie, współpracuję teraz z firmą MyProtein i yy, jak też mam nadzieję wiecie o tym, nie chcę tylko ja posiadać jakichś profitów z tego, chciałbym również, abyście wy je mieli. Yy, dlatego poprosiłem firmę MyProtein, czy moglibyśmy zorganizować konkurs z okazji yy, w końcu yy, przebicia kolejnego tysiąca subów na kanale, na YouTubie. Chłopaki z MyProtein, firma MyProtein się zgodziła i przygotowaliśmy dla Was konkurs. Nagrodą w tym konkursie zostanie wylosowanych pięć nagród. Każda to wartość dwudziestu pięciu funtów na wydanie na dowolne suplementy na stronie MyProtein, jakie chcecie. I teraz tak, konkurs będzie trwał od dzisiaj do przyszłego czwartku, a w przyszły piątek zrobię film, w którym będę losował zwycięzców, żeby nikt nie zarzucił, że jest to kartowane. Wylosuję pięć kartek z nazwiskami i te osoby po prostu otrzymają te indywidualne rabaty. Są trzy pytania, na każde, musicie odpowiedzieć poprawnie na wszystkie trzy. Nie ma tutaj limitu czasowego, może od dzisiaj do przyszłego czwartku możecie sobie pisać, więc jeżeli nie znacie odpowiedzi, to możecie trochę poszukać i na pewno Wam się uda. Odpowiedzi wysyłacie do mnie na Facebooku w prywatnych wiadomościach. Przy czym jest jeszcze jedna dość istotna kwestia. Musicie polubić fanpage na Facebooku, musicie polubić również fanpage MyProtein na Facebooku, udostępnić ten film na swoim kanale, znaczy na swoim profilu na fejsie i wówczas, jak będą poprawne odpowiedzi, zostaną spełnione te warunki, no to jesteście w gronie osób, z których będzie to losowane. Więc teraz już przechodzimy do pytań. Pytanie numer jeden. W ilu wersjach smakowych dostępne jest białko serwatki Impact Whey Protein? Odpowiedź A w dziesięciu, odpowiedź B w piętnastu, odpowiedź C w ponad dwudziestu. Pytanie drugie. Gdzie mieści się siedziba MyProtein? Odpowiedź A w Liverpoolu, B Northwich, C Manchester. Pytanie trzecie. Ile lat istnienia obchodziła w tym roku firma MyProtein? A. dziesięć lat, B. siedem lat, C. pięć lat. To są te pytania. Macie je również w informacjach pod filmem, żebyście nie musieli tego filmiku w kółko przetwarzać, więc macie wszystkie pytania. Zasady też macie podane.
Tak więc tak to wygląda. Wydaje mi się, że nagroda dwudziestu pięciu funtów warta jest uwagi każdego. No i co? Zapraszam Was do udziału i do zobaczenia w kolejnych filmach. Dzisiaj miał się ukazać film z Dniem Jedzenia, no ale z racji konkursu pojawi się on jutro. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o ten moment. Pozdro.